Dzisiejszemu nagraniu nadałem tytuł Bałwochwalstwo. Nie tylko w Kościele rzymskokatolickim, ale też w różnych innych. Ten termin naprawdę zagościł już od dawna i przybliżmy sobie, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Termin bałwochwalstwo oznacza oddawanie czci bałwanom. Bałwanom, gdzie Bóg za bałwany nazwał martwe posążki, martwe obrazy, wszelkie przedmioty kultu, które wywyższają człowieka, a nie Boga. Bo jak wiadomo, Bóg nie życzy sobie, aby oddawać boską cześć komuś innemu, jak Jemu samemu. Jest to zapisane w Piśmie Świętym. Pisze o tym już w Starym Testamencie, w 26 rozdziale Księgi Kapłańskiej. Poza tym, jeśli chodzi o Stary Testament, to, że czcić wolno i należy tylko Boga, jest zapisane w drugiej Księdze Królewskiej, w 17 rozdziale i w wersetach od 24 do 41. Mało tego, w Nowym Testamencie, w Ewangelii według Mateusza w 4 rozdziale i 10 wersecie, Pan Jezus osobiście mówi te słowa. On te słowa mówi w związku z kuszeniem go przez szatana na pustyni, gdy tam przebywał 40 dni, ale wypowiada takie oto słowa. Wtedy Jezus mu mówi do szatana: idź precz, szatanie, bowiem jest napisane, Panu, Bogu Twemu oddawał będziesz pokłon i Jemu samemu będziesz służył. No ja widzę, że przykładów tego, że Bóg się brzydzi bałwochwalstwem, a czci wymaga jedynie dla siebie, jest o wiele więcej w samym Piśmie Świętym, ale no raczej nie ma potrzeby, żeby więcej przytaczać, bo to, że należy oddawać cześć jedynie Bogu, jest bardzo jasne i to w całym Piśmie Świętym, od Starego Testamentu do Nowego. Tak więc Bóg nienawidzi bałwochwalstwa, a całą cześć chce dla siebie tylko. Oczywiście On ma do tego prawo, bo stworzył wszystko, co widzimy i czego nie widzimy, także jak najbardziej ma do tego prawo. Jednakże, i to nie chodzi tylko o Kościół rzymskokatolicki, ale w ogóle o wszystkie kościoły, bałwochwalstwo się tak zadomowiło, że no niestety, ale rozwadniając swoją wiarę, popuszczając jej wodzy, naprawdę bardzo dobre interesy można robić na bałwochwalstwie, bo Tak jak mówię, bałwochwalstwo jest oddawaniem czci komuś innemu niż Bóg. I tutaj chodzi między innymi o to, że produkuje się obrazy, czego robić nie wolno, bo jest to zakazane w drugim przykazaniu. Produkuje się obrazy, posążki, jakieś inne ryciny i tak dalej i sprzedając je, nazywając te obrazki i figurki nawet świętymi, co jest naprawdę bardzo nie w porządku i ludzie się na to nabierają, szczególnie ludzie, którzy Pisma Świętego nie znają, nabierają się na to i później oni płacą, a ktoś, kto to produkuje, zbija na tym majątek. Także jest to bardzo nie w porządku i bardzo źle to wygląda, a przed Bogiem szczególnie. Ale nie tylko bałwochwalstwem jest oddawanie czci obrazom, posążkom i tego typu rzeczom, ale oddawanie czci komukolwiek, kto Bogiem nie jest. A dzisiaj takim bałwochwalstwem jest oddawanie czci jakimś producentom muzycznym, wykonawcom muzycznym. Po prostu wszystko, co przesłania Boga, jest bałwochwalstwem. To może być aktor, któremu poświęca się zbyt wiele uwagi, traktuje się go wręcz jak jakieś bóstwo, no tak samo jak jakiś muzyk. Naprawdę wszystko, co przesłania Boga, jest bałwochwalstwem. I o tym trzeba pamiętać zawsze. Co do bałwochwalstwa, mówię dla przykładu, jeśli chodzi o Kościół rzymskokatolicki, bo ja znam tylko ten Kościół. Wiem, że bałwochwalstwo ma miejsce wszędzie, ale najwięcej mogę powiedzieć odnośnie Kościoła rzymskokatolickiego. I tutaj teoria wygląda tak, że bałwochwalstwem faktycznie jest to, co jest napisane w Piśmie Świętym. Cieszę się, okej, rozumiem, ale jeżeli powie się byle katolikowi, dlaczego się modlisz przed obrazem, przed figurką, dlaczego wywyższasz tę całą Eucharystię, mimo że katolicy nie rozumieją, czym tak naprawdę jest Eucharystia, ale o tym powiem w innym nagraniu. I dlatego mówiąc katolikowi, że on modli się przed obrazami, figurkami, przed czymkolwiek, co przesłania Boga, to on mówi nie. On się modli do tej osoby, którą dany obraz albo wizerunek, jakikolwiek wizerunek, czy to posążek, jakiś obraz faktycznie, modli się do tej osoby, którą właśnie przedstawia ten posążek. Wydaje się to faktycznie logiczne, bo nikt się nie modli do posągów jako do posągów, żeby posąg coś zrobił, czy obraz, żeby nagle przemówił, jak to miało dawniej miejsce w kulturach Ameryki Południowej czy kulturach Afryki, u Majów, Azteków, ale człowiek się modli do tej postaci, którą przedstawia dany przedmiot. No, tylko tu jest kolejny problem, bo dobrym przykładem jest bałwan, którego zrobili sobie Izraelici na pustyni. Również się do niego modlili, również jakoś tam go wywyższali, a nazwali go Bogiem, który wyprowadził ich z Egiptu. Także oni, można powiedzieć, także i nie oddawali czci obcym bogom, tylko właśnie Bogu Jahwe, który ich wyprowadził z Egiptu. No ale samemu Bogu się to nie spodobało i dlatego wielu ludzi tam padło na pustyni. No i o co tu chodzi? Skoro Bóg nie chce, żeby czynić takich rzeczy i mimo wszystko, że ludzie chcą poprzez nie właśnie oddawać Jemu cześć, to jednak też to jest nie w porządku i nie możemy tutaj trochę się nawet, nie możemy się tutaj usprawiedliwiać tylko przez to, że czynimy coś, co chcemy powiązać z Bogiem. No nie, niestety. Bóg, tak jak już tu mówiłem w innym nagraniu, nie ma formy, nie ma kształtu, Bóg jest duchem i czegoś takiego czynić po prostu nie wolno. No niestety, zabronił, więc nie wolno. Ale mało tego, to nie chodzi tylko o samego Boga. Tu chodzi również o obrazy i wizerunki przedstawiające kogoś innego, przedstawiające świętych, którzy rzekomo mieli kiedyś jakieś namaszczenie od Boga, mimo teraz, że jednak nie żyją, to coś są w stanie człowiekowi wyprosić. No niestety jest to kolejne niewłaściwe rozumowanie Pisma Świętego. Ludzie ci są po prostu osobami zmarłymi, a do nich się zwracać nie można. Nie można się do nich zwracać i jest to zapisane w Księdze Powtórzonego Prawa w 18 rozdziale i w wersetach od 12 po chyba bodajże 14. Bóg zabronił, dlatego nie wolno tego robić. Poza tym, jak pisze kaznodzieja Salomon, Kohelet, w jego księdze w 9 rozdziale i 5 wersecie jest napisane, że święci, jest napisane, że zmarli ludzie już nic nie wiedzą o tym, co się dzieje pod słońcem. Dlatego wszelkie próby komunikacji z nimi są daremne, bo oni nie odpowiedzą, oni odpoczywają.
Czekają na zmartwychwstanie, a może się stać coś takiego, że może się objawić demon i podać się właśnie za tę osobę, do którą się człowiek modli. Dlatego to jest też przez Boga zakazane, Bóg sobie tego nie życzy i jest to bardzo poważnym grzechem, bo jest to nawet nekromancją. Rozmowa ze zmarłymi jest nekromancją i porównuje to Bóg do wszelkiego rodzaju czarów. Także bałwochwalstwo jest bardzo szerokim tematem i jest bardzo zwodniczym i niebezpiecznym, bo można, chcąc nawet dobrze, ale można niestety się zapędzić za daleko. Dlatego trzeba non-stop patrzeć, co na ten temat mówi Bóg, bo tylko Jego słowo się liczy. Mało tego, bo co jednak jeżeli chodzi o przedstawiające Maryję, rzekomą matkę Pana Jezusa, obrazy, posążki, jakieś figury, w zasadzie one występują w różnych miejscach świata, zwłaszcza że się Maryja objawia i każe sobie czynić takie rzeczy. O co w tym wszystkim chodzi? Kult maryjny jest kultem naprawdę bardzo specyficznym i obecnym w Kościele rzymskokatolickim już od dawna i jest traktowany na równi z kultem Boga. Mimo że katolicy powiedzą, że nie traktują tej osoby, która się objawia, Maryi, mimo że matce Pana Jezusa było Maria, no ale to można po prostu pominąć. Mimo że ona się objawia i każe sobie robić to czy tamto, to ludzie podążają właśnie za nią, czynią to czego ona żąda. I ten kult jest również bałwochwalstwem, bo należy pamiętać, że Maryja, choćby nie wiadomo co o sobie mówiła, ona Bogiem nie jest. Dlatego już samo to ją powinno kasować w tej materii, bo nie wolno oddawać jej czci. Poza tym, tak jak wcześniej powiedziałem, tylko Boga należy czcić, jak powiedział sam Pan Jezus. Dzisiaj, no niestety, katolicy odrzucają Słowa Boże, odrzucają Pismo Święte, a wtórują jedynie naukom rzymskokatolickim, więc oficjalnie modlą się do Maryi, czynią wszystko to, co ona mówi, mimo że skoro ona się podaje za matkę Pana Jezusa, ona nią nie może być, bo Maria z Biblii w drugim rozdziale Ewangelii według Jana i piątym wersecie mówi, aby czynić wszystko to, co powie Pan Jezus. Także prawdziwa matka Pana Jezusa dokładnie wiedziała, kim jest Jezus, mimo że ona też miała swoje upadki. Jest to zapisane w Ewangelii według Marka, kiedy poszukiwała Pana Jezusa, kiedy On zaczął głosić, bo wydawało jej się, że coś mu się pomyliło, także ona też nie miała pełnego poznania.
I dlatego trzeba wiedzieć, że Maryja jednak mówi coś zupełnie przeciwnego do tego, co mówiła Maria. Więc trzeba jej słowa naprawdę nie tylko, żeby brać w jakimś cudzysłowie, dlatego trzeba pamiętać, że należy słuchać jedynie Boga i nikogo poza Nim, bo to w zupełności wystarczy. Zresztą widać naokoło, jak Bóg działa, sprzeciwiając się bałwochwalstwu. W internecie jest dużo takich, no nawet w pewnym sensie śmiesznych wydarzeń, które zostały nagrane przez kamery, jak na przykład jakieś upadające posążki, czy spadające ze ścian obrazy. Tak, tego jest dużo i to może wywołać śmiech oczywiście, ale trzeba pamiętać, że skoro to się Bogu nie podoba, to naprawdę to te obrazy i posążki właśnie kończą tak, jak kończyć powinny, mimo że ich wytwórca, ten artysta naprawdę mógł wiele pracy przyłożyć do tego, aby ów posążek czy tam obraz powstał, no ale jest to niewłaściwe. Szczególnie jeśli chodzi o, głównie jeśli chodzi o właśnie obrazy i posążki przedstawiające świętych, także to się Bogu nie podoba. Także Bogu się nie podoba nie tylko sam obiekt bałwochwalstwa, ale również Bogu się nie podobają wytwórcy tych właśnie posążków i obrazów, o czym trzeba pamiętać, bo Boga nie należy denerwować. Nieprzestrzeganie drugiego przykazania jest naprawdę wielkim nieposłuszeństwem przeciwko Bogu i kiedyś z tego ludzie będą rozliczeni, a Kościół rzymskokatolicki przykazanie to całkowicie usunął ze swoich nauk. Drugie przykazanie wykasował całkowicie, co już w poprzednich nagraniach mówiłem, ale naprawdę jest to temat ciągle palący, bo nie będzie tak, że kiedyś stając przed Bogiem będzie się można usprawiedliwić. No nie, bo jeżeli Bóg nadał 10 przykazań i to w takiej formie, jakiej nadał, co jest zapisane w 20 rozdziale Księgi Wyjścia i 5 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa, to On będzie człowieka z tego właśnie rozliczał. Zresztą Pan Jezus przed swoim odejściem do nieba, <clears throat> On o tym mówił, że no, do Królestwa Bożego dostaną się ludzie, <clears throat> przepraszam, którzy wypełniają Boże przykazania. Poza tym jest to wspomniane również w Księdze Apokalipsy, także nic się nie zmieniło, nic się nie zmieniło i nic się nie zmieni, dopóki istnieje świat. Podam taką przestrogę, abyśmy wszyscy razem nie wynosili się za bardzo pychą, bo jeżeli Bóg coś powiedział, to na przestrzeni tysięcy lat to Jego słowa po prostu zostają zawsze aktualne i nie ma co się robić mądrzejszym od Niego, bo On w końcu człowieka <clears throat> zawstydzi i pokaże mu to wszystko, co czynił niewłaściwie w stosunku do niego. Jeśli jednak komuś się wydaje, że obrazy czy posążki przedstawiają, nie są kultem samym w sobie, ale przedstawiają właśnie daną postać, do której się człowiek modli, mimo że mówię, nie wolno się modlić do nikogo innego, jak tylko do Boga, a Bóg jest duchem. No ale dobrze, katolicy uważają jednak trochę inaczej, bo się mogą modlić do różnych świętych, do Maryi i tak dalej, do Pana Jezusa nawet, mimo że robią jego podobizny, chociaż nie widzieli, nie wiedzą, jak on naprawdę wyglądał. To mimo tego takie poczynania na dłuższą metę stają się faktycznie kultem samym w sobie, bo nosi się te obrazy, nosi się te posążki, które są po prostu posągi troszkę betonu albo jakiegoś gipsu czy drewna i to wszystko się nosi i ludzie inni na to patrzą i czynią to samo. Jeśli coś się z nimi stanie, to się zaraz to naprawia i w ogóle i darzy się sam posążek, sam obraz darzy się kultem, boskim kultem, czego faktycznie Bóg zakazał robić i dochodzi właśnie do takich rzeczy, które po prostu Bóg zabronił. Jeśli ktoś nie może przyjąć czystego Słowa Bożego, to niech chociaż zwróci na to uwagę i może wtedy wreszcie trochę oleju mu wpłynie do głowy i będzie jednak postępował tak, jak Bóg tego chce. Bo jak to wygląda, jak idzie pochód i niosą tego bałwana na jakimś rusztowaniu, trzymają obłożonego kwiatkami, no to jest nie w porządku. No nie jest w porządku, zwłaszcza że on nie przedstawia Boga, jak kolejny raz powtarzam, bo Bóg jest duchem, także dlatego właśnie tak Bóg nienawidzi bałwochwalstwa. Podam kilka przykładów jeszcze, jeżeli do kogoś to nie docierają proste słowa z drugiego przykazania w Księdze Powtórzonego Prawa, w 4 rozdziale, w wersetach od 15 do 19. Tam są słowa takie, żeby nie tworzyć sobie żadnych podobizn, czy to kobiety, czy mężczyzny, bo kiedy Mojżesz był na górze Horeb i objawił mu się Bóg, to on nie widział żadnej postaci. Kolejnym przykładem są wersety z 5 Księgi Mojżeszowej, czyli z Księgi Powtórzonego Prawa, z 27 rozdziału, z wersetów od 15, gdzie pisze tak. Przeklęty człowiek, który wykona wyrzeźbiony lub odlany posąg, obrzydliwość dla Pana, dzieło rąk rzemieślnika, i postawi w ukrytym miejscu, a cały lud odpowie Amen. No tutaj jasno widać kolejny raz, że jednak Bóg bałwochwalstwa nienawidzi. Jako że my ludzie łamiemy to drugie przykazanie, to No niestety, ale w pierwszej księdze Samuela, w 15 rozdziale, w 23 wersecie, Bóg mówi, że nieposłuszeństwo jest takim samym grzechem jak czary. Kolejny przykład bałwochwalstwa, którego Bóg nienawidzi, znajduje się w słowach z Psalmu 115. Tutaj przeczytam. Czemu mają mówić poganie? Gdzież teraz jest ich Bóg? A nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Ich bożki to srebro i złoto, dzieło rąk ludzkich. Usta mają, ale nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Uszy mają, ale nie słyszą. Mają nozdrza, ale nie czują. Ręce mają, ale nie dotykają. Mają nogi, ale nie chodzą. Ani gardłem swoim nie wydają głosu. Niech będą do nich podobni ci, którzy je robią, i wszyscy, którzy im ufają. Także to jest kolejny dowód na bałwochwalstwo, kolejny przykład. Ja na pewno nie wszystkich przykładów nie będę w stanie podać, bo ja nawet wszystkich przykładów nie jestem w stanie znaleźć w Piśmie Świętym. Sam posiłkuję się filmami znalezionymi w internecie i oczywiście to, co ja publikuję, to publikuję, kiedy poznam, o co chodzi, kiedy z tym się zgodzę. I w tym momencie korzystam z filmu pod tytułem Drugie Przykazanie. Jest to stary film, ale naprawdę on jest aż do dnia dzisiejszego jest aktualny. W księdze Izajasza w 42 rozdziale, w wersetach od 17 do 21 są takie słowa. Cofną się i bardzo zawstydzą ci, którzy ufają rzeźbionym posągom, którzy mówią odlanym posągom: wy jesteście naszymi bogami. O głusi, słuchajcie, wy ślepi, przejrzyjcie, abyście widzieli. Kto jest ślepy, jeśli nie mój sługa, i głuchy, jeśli nie mój posłaniec, którego posłałem? Kto jest tak ślepy jak ten, który jest doskonały? Kto tak ślepy jak sługa Pana? Widzi wiele rzeczy, lecz nie zważa na nie. Otwarte ma uszy, ale nie słucha. Pan go sobie upodobał ze względu na swoją sprawiedliwość. Wywyższy prawo i uczyni je sławnym. No i tu widzimy bardzo wyraźnie po raz kolejny, że jednak Bóg bałwochwalstwa nienawidzi. On nienawidzi posągów rzeźbionych, czy to z drewna, czy z cementu, jak dzisiaj się wykonuje, czy ze złota, czy z różnych innych materiałów. On po prostu tego nienawidzi i oddawania im czci. Niewiele dalej, bo w 45 rozdziale tej samej księgi Izajasza, w wersetach od 20 do 22 są takie oto słowa.
Zgromadźcie się i przyjdźcie, zbliżcie się razem wy, którzy ocaleni spośród narodów. Nic nie wiedzą ci, którzy noszą swojego drewniane bożki i modlą się do Boga, który nie może zbawić. Oznajmijcie i przyprowadźcie ich, niech naradzają się razem. Kto to od dawna przepowiadał? Kto od tamtego czasu to ogłaszał? Czy nie ja, Pan? A nie ma żadnego innego Boga oprócz mnie. Nie ma Boga sprawiedliwego, ani innego Zbawiciela oprócz mnie. Także tutaj kolejnym razem widać, co Bóg sądzi o bałwochwalstwie. Ale nawiasem dodam, że w Polsce bałwochwalstwo jest taką naleciałością od starożytnych kultów. Jako że w Polsce dominuje Kościół rzymskokatolicki, ten Kościół, zanim jeszcze uzyskał nazwę Kościół rzymskokatolicki, to po prostu była ta sama pogańska wiara rzymska. Tam było wielu bogów, wiele bałwanów i dokładnie to teraz mamy dzisiaj, dlatego że Kościół rzymskokatolicki to nie jest jakaś nowa religia, nowa wiara. To po prostu jest stworzona wiara z pogańskich resztek, pogańskich rytuałów, kultów. Po prostu cesarz Konstantyn w 325 roku stworzył ze swoich wierzeń pogańskich Kościół rzymskokatolicki i na tym to się właśnie wszystko wygląda. Katolicy temu zaprzeczają, ale niestety nie da się temu zaprzeczyć, bo katolicyzm ma tak wiele wspólnego ze starożytną pogańską wiarą Rzymian, chyba jak żadna inna kultura, żaden inny kościół. W 7 rozdziale Księgi Jeremiasza Bóg daje kolejny dowód na to, że bałwochwalstwa nienawidzi. 7 rozdział Księgi Jeremiasza w wersetach 18 do 20 mówi tak. Synowie zbierają drwa, ojcowie rozniecają ogień, a ich żony ugniatają ciasto, aby robić placki dla Królowej Niebios i lewać ofiary z płynów innym bogom, aby mnie do gniewu pobudzać. Czy to jest przeciwko mnie, że mnie do gniewu pobudzają? Mówi Pan. Czy nie raczej przeciwko nim, ku ich własnemu pohańbieniu? Dlatego tak mówi Pan Bóg. Oto mój gniew i moja zapalczywość zostaną wylane na to miejsce, na ludzi i na zwierzęta, na drzewa polne i na owoce ziemi. Rozpalą się i nie zgasną. Widzimy kolejny raz, co Bóg sądzi o bałwochwalstwie. W 10 rozdziale Księgi Jeremiasza od pierwszego wersetu są takie słowa. Słuchajcie słowa, które Pan mówi do was, domu Izraela.
Tak mówi Pan. Nie uczcie się drogi pogan i nie bójcie się znaków na niebie, bo to poganie się ich boją. Zwyczaje tych narodów są bowiem marnością, gdyż drzewo ścinają w lesie siekierą, dzieło rąk rzemieślnika. Przyozdabiają je srebrem i złotem, przytwierdzają je gwoździami i młotkiem, aby się nie chwiało. Stoją prosto jak palma, ale nie mówią. Trzeba je nosić, bo nie mogą chodzić. Nie bójcie się ich, bo nie mogą czynić nic złego, ani nic dobrego. Nie ma nikogo jak Ty, Panie. Ty jesteś wielki i wielkie jest w mocy Twoje imię. I tutaj właśnie widać kolejny raz, kolejny raz widzimy, że bałwochwalstwa Bóg nienawidzi, że nie chce, aby ktokolwiek czynił takie podobizny. Tak jak powiedziałem, to są nie wszystkie przykłady z Pisma Świętego, co Bóg sądzi o bałwochwalstwie, ale proszę na to zwrócić uwagę i naprawdę podążać za tym, co mówi Pismo Święte, a nie za tym, co mówi ludzka nauka, choćby wydawała się naprawdę prawdziwa, choćby księża chodzili pod swoimi baldachimami, czynili jakieś rytuały, które de facto w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie w ogóle nie są niczym podyktowane, co pochodzi od Boga. Proszę podążać za prawdziwym Bogiem, a nie za ludzkimi wymysłami. Błogosławi wszystkich Ewangelist Dawid.